Rozpraw się ze swoją przeszłością i rusz z miejsca. Zacznij budować swoją przyszłość. Jeśli jesteś osobą, która nie może ruszyć z miejsca, jeśli idziesz do przodu, a potem czujesz, że znowu się zatrzymujesz, a nawet cofasz, jeśli wielokrotnie próbowałeś coś w życiu zrobić i czujesz, że to syzyfowa praca, albo czujesz, że po prostu idziesz w żółwim tempie i nosisz na sobie jakieś 30 kg nie swojej wagi, kiedy złościsz się i frustrujesz w momencie, kiedy najmniej się tego spodziewasz, kiedy nagle wybuchasz w trudnych dla ciebie sytuacjach, to przyczyną trudności i tych zaburzeń emocjonalnych, których w większości z nas każdy posiada, są traumatyczne doświadczenia z twojej przeszłości. Zapraszam Cię na pierwszy odcinek zmiany z cyklu Poznaj samego siebie. Nasze traumatyczne doświadczenia z przeszłości, które pojawiają się w postaci ciągłych, dręczących nas stanów emocjonalnych. Co w takim przypadku robić? Dlaczego ja Cię dzisiaj będę namawiać do tego, aby właśnie w takich przypadkach najlepiej umówić się do dobrego psychoterapeuty, do dobrego psychologa czy terapeuty duchownego? Najprawdopodobniej w Twoim życiu zostały zablokowane pewne emocje, które w czasach trudnych wydarzeń nie zostały wyrzucone na zewnątrz i schowały się głęboko w Tobie. I to one są Twoją blokadą. A pamiętaj, że wszystko, co do Ciebie wchodzi, musi z Ciebie wyjść. I może to być złość, może to być gniew, nieprzebaczenie, żal, albo może to być poczucie niesprawiedliwości, albo wszystkie razem uczucia i emocje. Ale te emocje to blokady, które nie pozwalają ci być w pełni radosnym i w pełni dojrzałym emocjonalnie człowiekiem. Dlatego dzięki ponownemu przeżyciu tych emocji, wyrzuceniem ich z siebie czy rozpuszczeniem ich w sobie, pozwoli ci bezpowrotnie od nich się uwolnić.
Nie ma innej drogi. Nie ma. Założenie jest takie, że ponowne przeżycie emocjonalnego bólu z przeszłości ma funkcję oczyszczającą i uwalniającą ludzką psychikę od obciążeń, które się w niej zgromadziły i nawarstwiły przez lata. Jest to bardzo trudny proces. Kto z nas chciałby ponownie przeżyć swoje przeżycia traumatyczne? Na samą myśl już nas odrzuca. Oczywiście, że będziemy chodzić do tyłu przez pewien czas. Będziemy, bo proces uzdrowienia jest procesem. Ale ty jesteś wolnym człowiekiem. Ty możesz powiedzieć, nie chcę niczego zmieniać w swoim życiu. Możesz. Ale możesz też podjąć decyzję, że ja zasługuję na to, aby żyć w pełni radości. Skąd to wiem? Bo sama przeszłam ten proces i wiele lat, wiele lat chodziłam w zablokowanej złości i dopiero odblokowanie jej pozwoliło mi być bardziej skuteczną w swoich działaniach. Ten proces jest potrzebny. On jest potrzebny po to, by efektywnie budować swoją przyszłość i teraźniejszość. Poczucie krzywdy, poczucie winy, ciągłe poczucie zagrożenia, walki, bezsilność, głębokie kompleksy, nieufność wobec siebie samego, niewiara we własne możliwości i silne strony oraz niemożność odkrycia swoich talentów, to wszystko sprawia, że ten, kto ma za sobą traumatyczną przeszłość, pozwala to na poważne trudności z budowaniem takiej teraźniejszości, która właściwie powinna przynosić satysfakcję, poczucie bezpieczeństwa. Ktoś boleśnie skrzywdzony, czy to w dzieciństwie, czy w późniejszym okresie, wykazuje odruchową skłonność do krzywdzenia samego siebie i innych. Dlaczego? Bo nie został on nauczony pozytywnych sposobów odniesienia się do własnej osoby. Jeżeli chcesz zmiany, to zacznij od tego, aby zostać swoim przyjacielem. Ale pamiętaj też o tym, żeby mądrze wymagać od siebie, aby właśnie poprzez działania, które wierzę, że po tym filmie podejmiesz i rozpoczniesz proces poznawania siebie i akceptacji i pokochania siebie w pełni. Jeśli chcesz zobaczyć zmianę w swoim życiu, <clears throat> to potrzebujesz najpierw pokochać samego siebie.
A dopiero potem zabrać się za wychowanie siebie. Polecam Ci też książkę Emocje księdza Marka Dziewieckiego, który mówi nam o tym, że emocje to krzyk do zrozumienia siebie. Emocje to rodzaj wewnętrznego przyjaciela, który mówi mi prawdę o mnie samym i który mnie mobilizuje, by z tej prawdy skorzystać. Podążaj za prawdą i znajdź ją. Znajdź prawdę o sobie. Bo każdy z nas jest stworzony do miłości, do tego, by kochać. Najpierw siebie samego, a potem drugiego człowieka. Nie wiem, czy jesteś świadomy tego, że tylko miłość da ci prawdziwą satysfakcję. I można powiedzieć, że to ty poszukujesz miłości, ale prawda jest taka, że to miłość poszukuje ciebie. Czy dasz jej się odnaleźć? Nie bądź więźniem przeżywanych swoich emocji. Obserwuj trudne emocje i sprawdzaj, o czym myślisz. Nie noś bagażu z tego, co minęło. Życie nie jest castingiem, nie zostaniesz odrzucony. Odpuść to, kim powinieneś być. Kim naprawdę jesteś. I w tym pomoże Ci mój kurs, który dla Ciebie stworzyłam. Kurs Uwolnij swój potencjał. Wejdź na stronę www.emiliamazgis.pl i dowiedz się więcej szczegółów. Razem możemy więcej.